Dzień dobry. E, aby zapisać punkt bazowy, musimy wejść w zarządzanie punktem bazowym w zakładce Realizacja. Wybieramy zarządzanie punktem bazowym. I tak wcześniej przypisane, e, punkty bazowe możemy edytować. Możemy zmienić nazwę, kliknąć OK. I tutaj widzimy, że jesteśmy w pomiarze narzędzi, który sobie przypisaliśmy jako stół zero. E, teraz możemy wybrać sobie czujnik trzy D. Możemy zjechać w zecie i zmierzyć nasz punkt zero. Widzimy, że mamy przypisany punkt zero. Możemy potwierdzić, że jest zero. OK. Odjeżdżając powrotem, możemy zmienić na narzędzie, które nas teraz będzie, e, interesowało do pomiaru. Zatwierdzamy punkt bazowy. OK. Dajemy aktywuj. Idziemy do sterowania ręcznego. Musimy zamknąć drzwi. Możemy wymienić na narzędzie frez F I szesnaście z naszej biblioteki narzędzi. Zamiana narzędzia. I możemy wejść do biblioteki narzędzi, wybrać frez szesnaście, kalibracja. Musimy jeszcze potwierdzić, nasze, że nasze narzędzie zgadza się z pozycją poprzednią. Wybieramy frez szesnaście, kalibracja. I tak narzędzie możemy zapisać jako Z plus pięćdziesiąt. OK. Możemy odjechać narzędziem i mamy wykonany pomiar kalibracji narzędzia. Zapisujemy. OK.